Roberto Carlos. XD. No, kolejna. Znowu Brazylia. LS! Vini! Nie, ten, Jesus! Jesus! Nie, nie Jesus. Gabriel Martinelli. Nieźle. Nieźle. Myślałem, że Gabriel, a Gabriel nie jest N? A Martinelli dobry? Dobre? To? Nunes, a Nunes nie jest dobry? Coś tam kosztuje chłopak. Coś tam kosztuje. O! Coś tam kurwa, coś tam jest! Coś tam jest! I dupę. Z ryja jak ja wygląda, jakbym był chudszy z 10 kg, to bym tak wyglądał. Ej, a ten Moukoko to nie jest ten taki młody, co on miał niby 15 lat i był w Borussii takim kurwa OP graczem? To nie jest on? No i te wariatki. Ej, dobra paczka chyba. Ile tu z tej paczki mamy? Z 50 tysięcy? Dobra. Dobra paczucha. Ależ start, ależ start, ależ emocje! Drodzy widzowie. I kolejna paczka, czy to będzie znowu Brazylia? O ja, ej, Oblak! Kurwa nie. Hamsik, Hamsik. Chuja Hamsik, Lobotka jakiś. Debil 8-4. To będzie do SBC. Ej! Dobra, on będzie dobry! A. On był dobry. W tamtej Fifie. Ale gówno. Hamsik skończył karierę? Zaraz ja, żebym go nie skończył. A tak już mamy. Teraz, patrzcie, bo nuta jest. Niemcy, SPO, Frankfurt, nie wiem, kto to jest. Ten kurwa jeszcze żyje. Człowieku! Sprzedałeś się kurwa z Borussii Dortmund do Bayernu Monachium. Nie pokazuj się kurwa w Dortmundzie. Ty kurwa śmieciu i upadłeś potem. O, Pepe Reina to on jeszcze żyje? Pamiętam, jak on jeszcze stał w Liverpoolze na bramce. Nie pokazuj. Cały Dortmund ciśnie z siebie bekę, kurwo. Dobra.
Włochy, PO. Hernandez. Jakiś Calibria, człowieku. Toyota Calibria. Pirlo. Chuirlo. On wygląda, jakby był drogi, bo ma 9, 90 tempa. Aha. No i co? I teraz idziemy na paczki za 150. No i co? I siedzimy dzisiaj tak, widzowie, 4 godziny. Witam was serdecznie. Bramkarz, Holandia. A kiedy jest walkout? Kiedy będę wiedział, że jest walkout? Aha, chuj wi. Będziemy się chyba kupować po 12 tysięcy. 60 tysięcy FIFA Pointsów dzisiaj kupujemy. I sobie tak siedzimy i sobie dyskutujemy, widzowie, co u was? Niemcy, SO, Wolfsburg. O <laughs> No, powiem ci tak. U nas nawet ławki nie zagrzejesz, młoda damo. Zobaczmy jeszcze sobie paczkę z podglądem.
Mr. Gino.
Znowu ten kurwa Lipsk. Człowieku, jak ty wyglądasz. Człowieku. Nie kupuję tej paczki. Dobra, dawaj mi MVP, kurwa. Dawaj mi MVP-ego. Dzisiaj MVP, mówię wam. Albo legenda. United States of America, left back from Kroger NC. It's gonna be Lisek, kurwa, Lisek HD. Ten, co w FIFA gra. Women. Megan Fox. O, jakbyśmy Megan Fox trafili, to akurat by był bardzo dobry drop. Polska! Wojtek Szczęsny! A nie. Drągowski. Ja mam tak gardło zdarte, bo wczoraj jechaliśmy, widzowie, 200 km na odcinek, czy tam kurwa mniej. Quixel. 200 km jechaliśmy i kurwa siedziałem przy otwartym oknie, bo nam klima w aucie nie działała. Lecimy dalej. Hiszpania. LS. O! Barcelona?
Ej, dobre chyba! Nie, nie dobre. On jest chyba gównem. Nie, nie wiem 4, nie jechaliśmy M-kami, jechaliśmy Skodą. Dobry jest? No mega dobry, kurwa. 3000 monet, weźcie, kurwa, serio, widzowie. I 1000 monetek, proszę bardzo, tu dla Dawidka. I se lecimy, kurwa, i se tak będziemy siedzieć dzisiaj. Za godzinę se zrobimy przerwę, pójdziemy z... Ej, Messi! A nie! Nottingham Forest. <laughs> Messi! Dominguez. A już myślałem. A już myślałem. Brawo, kurwa, debile. O, cień! Karta cienia. A cień pewnie dalej kosztuje po 4-5 koła. Anglia. PEO? A to kurwa, nie wiem, kiedy jest dobra karta, kiedy jest chujowa karta. Anthony Edwards. 85 tempo. O, kolejny cień. To dobrze. Pójdziemy sobie za godzinę na Skin Cluba, na Faila, potem znowu tu wrócimy. Zrobimy sobie taką przerwę po 24 tysiącach FIFA pointsów. No! O ty! Cwaniaczku. Co, on dobry? Chuja niedobry pewnie. Ta, kurwa. Frajer na kopa w klatę jakiś. A wy piszecie wow. Włochy. SO. Los Angeles Football Club. O, Chiellini. Szkoda, że to nie jest inna FIFA. Chiellini to kiedyś był kocur. Kiedyś to było. Kiedyś to było, teraz to nie ma. Co to jest za Uzbekistan? Szluga se muszę naładować. Al-Musrati. On nie był z Nigerii.
What is How do you define real?
To nie jest Nigeria. Inną ma flagę.
If you're talking about what you can feel, what you can smell, what you can taste and see, then real is simply electrical signals interpreted by your brain.
Portugalia. Proszę. Aj, myślałem, że to... Wiecie, myślałem kto. Portugalia N, ja pierdolę. Jakby Ronaldini poleciał. Jakby Ronaldini poleciał, to by były jajca, nie? A jajec nie ma. Ronaldo 40k kosztuje? Dziwisz się?
Jak chłop się sprzedał do Arabii Saudyjskiej jak Bandura. Barcelona. Sevilla. Dobra, skip tą kurwę. Moglibyśmy trafić jakiegoś Dembeliego czy coś. Jakiego MVP'ego. Hiszpania znowu, Matko Boska. Real Betis. I chuj. 7-6. Ogólnie można mieć podwójny walkout w tej Fifie? No to patrz. To patera. Co to jest, Torino? Ochoa, Okocza. On jest najlepszym bramkarzem zawsze każdych mistrzostw świata, nie? I nic nie gra w klubach. JJ Okocha. Dobra, dawaj jakiś kurwa tu potężny drop dla Giniego. 8-3. Mancini. Czy Agata przygotowana na Saigon? Oczywiście, że przygotowana. Dzisiaj siedziałem całą noc po prostu i darłem się randomowo w łóżku, żeby ją przyzwyczajać i obudziłem.
Mr. Gino.
Scream, dzięki bardzo. Morg, dziękuję za suba. Ace, dziękuję. Dziękuję wszystkim za subskrypcję. Bellarabi. <laughs> Ty to na pewno w składzie nie będziesz, dziewczynko. <laughs> Także nawet sobie nie myśl o tym, że mogłabyś się tam pojawić. To są jakieś jajca. Japonia, LS, ajajaj, a nie, ten kurwa, przecież Son jest z Korei. Ito, Daiki Ito, kiedyś skoczek narciarski rywalizujący z Kamilem Stochem, dzisiaj piłkarz. Jak szybko się może kariera odwrócić? Ten, jak on ma? Pulisic? Nie. A Pulisic nie jest ze Stanów? Pepe Reina. Kiedyś bramkarz Liverpoolu. Dzisiaj nikt. Pulisic jest w Milanie? Oj, to się Aj, aj, aj. Aj, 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 aj. A już myślałem, że Pepsi. Rafa Benitez. Kiedyś trener, dzisiaj bramkarz.
Zara FIFA Pointsy. O, już nie ma FIFA Pointsów. Pyk.
Mr. Gino.